Na jaki temat może być odcinek opublikowany w Tłusty Czwartek?
O diecie.
Dobra.
O szkodliwości cukru. Yy.
Yy, tłuszczu i tak dalej.
Tak, doktora Bartka trzeba zapytać, który jest moim ulubionym dietetykiem, specjalistą.
Facet jest niesamowity, naprawdę. Ma olbrzymią, olbrzymią wiedzę i ciekawy P R.
<laughs> Ta, tak, znaczy <laughs> generalnie ma bardzo fajną grafikę.
<laughs> Uwaga.
Nie zapiąłeś pasów.
Wiem, już zapinam, wiem, to jest niebezpieczne.
Nagrywamy to jest i teraz wydało się, że jeździmy
Nie jeździmy, bo byśmy oszaleli, gdyby nam tak pikało, nawet gdybym chciała tak jeździć.
jeździmy bez pasów. Lubimy jazdę po bandzie i ryzyko.
Tak. Dobra, jedziemy szukać pączków.
Tak, żeby nie było, naprawdę spontanicznie wyjechaliśmy i nie wiemy, dokąd jedziemy. Tylko sprawdziliśmy, że Kreuzberg jest gdzieś na Meidlingu. Nie mamy dużo czasu, bo trzeba dziewczynę odebrać ze szkoły niedługo. A więc zapraszamy Was w podróż w poszukiwanie pączków.
Co kupiłeś?
No dobra, jestem głodny, więc wziąłem cztery.
Mhm.
Dwa z marmeladą i dwa z czekoladą. Mam tu rachunek. Te z marmoladą po złoty, po euro sześćdziesiąt, te z czekoladą po euro dziewięćdziesiąt. Łącznie siedem euro za cztery pączki. Ale to jest bardzo dobra yy, ta cukiernia.
Cukiernia.
Tak.
Coś jeszcze brałeś?
Nie, to wszystko.
Dobra. Dobra, jedziemy dalej i teraz stwierdziliśmy po drodze, że zajedziemy do takiej typowo tureckiej piekarni i tam coś kupimy. Chociaż ja nie przepadam za tymi wypiekami tureckimi. Wiesz co, one mi się wydają, że są, wydaje mi się, że one są mało słodkie, a bardziej słone te wypieki, na przykład pączki.
Mm, trochę tak jest i oni mało dodają tych dodatków do środka, na przykład jak jest marmolada, to jest jej mniej niż, niż w naszych. Czemu? To nie wiem, może po prostu tak mają ustawione smaki. Ale, ale fakt, z drugiej strony baklawa jest potwornie słodka.
Tak, to prawda.
Jeżeli baklawa jest turecka w ogóle, bo to nie wiem, czy to jest greckie, tureckie, czy bałkańskie, czy...
Myślę, że do tej baklawy przyznaje się kilka narodów, że to jest ich. Na pewno w Turcji się jada baklawę, w Grecji też się jada baklawę. Myślę, że w wielu państwach.
No tu jest jakaś konditora po prawej stronie, ale to jest typowa austriacka. Gdzie masz Frühstück. Takich śniadań, jeżeli chcecie tu przyjechać i spróbować, to chyba za bardzo też nie polecamy w takich miejscach, bo to zazwyczaj jest tak, że te... <laughs> Nie chcę być tutaj taki tego, ale te, te naczynia są często nie do końca domyte. Dostaje się jakiegoś zwykłego croissanta i, i małą kawę za pięć euro i to jest to śniadanie. Taką kosteczkę masła czasami dodają i marmoladkę taką albo nutellę w takim jednorazowym pudeł-, pudełniu. E, także lepiej sobie kupić coś w tej zwykłej cukierni albo w piekarni i zrobić sobie na ławce w parku <laughs> śniadanie, niż wbijać do takiego przybytku.
Ale wiesz co, mi się wydaje, że teraz to opowiadasz trochę tak jak dla ludzi, co to mają po dwadzieścia lat. Że wiesz, na ławce w parku usiąść i sobie zjeść,
No ja mam nadzieję, że tacy nas również oglądają. <laughs>
usiąść, usiąść zjeść sobie takie śniadanko.
No nie, no bo czy jest i tak fajnie.
Nie no, generalnie można pójść na przykład nawet do takich dobrych restauracji, te śniadania są w dobrej cenie, w takiej korzystnej cenie, prawda?
Tak, tak, nie wiem. W różnych Landmannach, tego typu tam w centrum, w pierwszym becyrku, albo w sieciówkach, to zawsze jest jakiś standard, ale w takiej właśnie, bo Austriacy nie, nie przywiązują do tego jakiejś wielkiej wagi. Często mi się zdarzyło, że dostałem niedomyte sztućce na przykład. I każdy miał to gdzieś, albo u, u,
W takim miejscu, czy gdzieś na konferencjach na przykład?
ukurzony kubek. Yy, w, nie, w takich miejscach właśnie. Czasami, ponieważ teraz to mniej to robię, ale kiedyś jak miałem ośmiu dziewięć godziny dzień pracy, to, to się jadało w takich, takich w przelocie, w takich miejscach i wtedy, i wtedy doświadczyłem tego typu yy, czego?
Frykasów, rarytasów.
No tak. Chciałem powiedzieć, doświadczyłem doświadczenia. Pleonazm.
O, dziecko wraca samo do domu.
Nie można dzieci nagrywać tutaj w Austrii. Nie było widać twarzy?
Ale dziecka tam nie było widać z twarzy, co ty.
Wyblurujemy go. I oczy mu się wyczerpią.
Dobra. Zwracam ostatnią uwagę na to, kiedy widzę, że dzieci same wracają do domu. Naprawdę bardzo małe dzieci. Szłam ostatnio z Walercią, dziewczyny były w szkole, szłyśmy z Walercią do sklepu i, dziew- i Walercia mnie pyta, co za dziewczynka? Idzie sobie dziewczynka wzrostu naszej Walerci. Fra- fakt, że Walercia jest po prostu duża jak na swój wiek.
Wyrośnięta.
Wyrośnięta. Ale ta dziewczynka naprawdę nie była, miała jakieś metr dziesięć maksymalnie. Szła z wielkim plecakiem, wracała przez ulicę, przechodziła przez światła, później przechodziła przez most i szła do domu. Zawsze to robi na mnie wrażenie, zawsze mi się przypomina Natasza Kampusch.
A może się czepiasz, może ta pani wracała z pracy właśnie.
To nie była pani, to było dziecko z pierwszej klasy. A drugie dziecko, jej koleżanka siedziała na przystanku autobusowym, bo czekała na autobus, który ją zawiezie do domu.
Tak więc tutaj to jest taki normalny widok, że dzieciaki małe, same, pierwsza klasa wracają do domu. Blanka nawet kiedyś z dumą tak opowiadała, moja tam koleżanka z klasy wraca sama do domu. I jak ją kiedyś spotkałam, tą koleżankę, i jej pomogłyśmy przejść przez ulicę, bo mało w nią samochód nie wjechał, to wtedy Blanka zrozumiała, że, że to jednak nie jest taki...
Że to nie jest takie fajne, jak wygląda z boku, że można samemu iść i się tak człowiek fajnie czuje.
Bo dzieciom się wydaje, że to ta koleżanka, która wraca sama do domu, to jest już taka dorosła i rodzice jej pozwalają i tak jej ufają i niesie sobie te klucze właśnie w kieszonce i ma nawet telefon włączony czasem i tak dalej, ale to jest naprawdę bardzo złożony temat.
Ale to, no właśnie, to nie jest nic przyjemnego, dokładnie.
Mhm.
Znaczy dla takiego dziecka, jak pamiętam, jak byłem mały i chodziłem czasami sam, czasami było fajnie, jak się szło w większej grupie, ale jak się idzie samemu, to tak jest zawsze trochę nieprzyjemnie.
A czasem strasznie.
O, tutaj mamy Bäckerei, tylko muszę jakoś zjechać.
O.
Z której strony nagrywasz, bo nigdy nie wiem.
Stay.
Z tej nagrywasz. Kupiłem.
I co masz?
Kupiłem Blumenbrot, bo nie wiedziałem, czy mamy chleb. Mamy?
Aha.
No. I kupiłem dwa pączki, tak jak...
Okej.
Jesteśmy na Thaliastrasse, zjechaliśmy tutaj do tej piekarni, cukierni. I dopiero jak już tutaj zjechaliśmy w boczną uliczkę, to przypomniało mi się, że to jest bardzo taka um, wielobranżowa ulica, gdzie można tutaj kupić e, środki do prania, różne proszki na ulicy <laughs> właśnie.
Różne działki można sobie nabyć.
I tak, jak ktoś ma, jak ktoś ma tereny i chce nabyć, to tak. To tutaj i właśnie i kilka osób stało. Także bardziej niż pączki na przy Thalia można kupić em, proszek do pieczenia.
Tutaj na rogu mamy jeszcze erotik, peep show, wideo.
No jest zamknięty, widać, że też, że to już dawno i nieprawda.
Ale myślę, że tutaj jest niebezpiecznie. Na tej ulicy nie, po prostu możesz sobie kupić działeczkę.
To zależy, co robisz na tej ulicy. Jak przychodzisz po pączki, to jest bezpiecznie. A jak po coś innego, to może być trochę inaczej.
A jak handlujesz? Mhm.
Tu jest jeszcze cukiernia, jak już jesteśmy w klimatach wschodnich.
Okej.
Taka bardzo bliskowschodnia, ale chyba tu nie będziemy sobie nagrywać, nagrywać.
Nie, mamy już te pączki. Mamy te pączki.
Mamy sześć pączków.
No dobra, no to jedziemy do domu konsumować. Jesteśmy już w domu i teraz możemy pokazać, co udało nam się zakupić. I na początek pokazałabym te bardzo atrakcyjne tureckie pączki. Zajrzałam do środka i się zdziwiłam. Dlaczego ty to kupiłeś w ogóle?
Żeby było porównanie, jak wyglądają tureckie pączki.
Piekarnia turecka. Pączek wygląda tak.
Ukler Bekeraj, Ukler.
Tak wygląda pączek. Jest taki, powiedziałabym, że na, na pierwszy rzut oka wygląda na suchego pączka. Przekroimy tego pączka.
Poczekaj, pokażemy zaraz moment.
Naprawdę chcesz pokazać?
No tak, przekroję to o.
Mhm. Przekroimy tego pączusia.
No, o.
Pyk, pyk, pyk. Co było w środku? Z czym kupiłeś?
Pojęcie nie mam.
O, z marmoladą. I jest tak, jak mówiłeś. Tak, odrobinka y, marmolady. To jest marmolada.
Tak, tylko tak, tak, tak.
Tak, ociupin, ociupinkę.
Klik.
<laughs> To jest marmolada y, ta, y, jak się nazywa?
Nie widzisz.
Marilen. Marilen.
Morelowa.
Morele. Morelowa marmolada.
Z tymi morelami.
M- marmolada morelowa.
Mhm. <clears throat>
Mhm. Chcesz spróbować tego pączka?
Bardzo.
Proszę bardzo.
Żartuję. No dobra, zaraz spróbuję. Nie ten pączek smakuje, gorzki jest.
Mm.
Marmolada jest jak... Nie wiem.
Marmolada jest taka płynna, to nawet nie jest dżem, to nie jest marmolada, to jest to taki, taki sos marmoladowy. A, i już się skończył ten sos.
Po czym się poznaje, że ten pączek jakoś jak się ściśnie, to powinien wrócić, nie?
Ja nie wiem, nie jestem specjalistką od pączków, ale ten pączek jest...
Jak się ściśnie, to pozostaje...
<laughs> Po, popij.
Żartuję.
Masz, masz popitkę?
Pozostaje ściśnięty.
Ten pączek jest z zewnątrz, z zewnątrz jest suchy i w środku jest suchy.
Ale mimo to jest bardzo tłusty. Nie ma, nie ma cukru, a palce są po nim tłuste. Mm. Nie. Czy ktoś z Warszawy może dać znać, czy na Chmielnej są jeszcze pączki, te ciepłe, takie dobre? Bo ja tam bardzo często chodziłem. Między e, tym ro- skrzyżowaniem Rondem Czterech Rogów a Nowym Światem była super piekarnia, gdzie się jadło ciepłe pączki z wiśnią, albo z jakimś alkoholem nadziane, albo tofi, albo czekoladą.
Mhm.
Bajka. <clears throat> Raz, że, że smakowały bardzo dobrze, a dwa, że były na ciepło. To też nigdzie indziej nie jadłem takich pączków.
A moja babcia zawsze mówiła, żeby nie jeść ciepłych pączków, bo brzuch może cię boleć.
A ja zawsze jadłem i czasami mnie bolą.
Chyba przez drożdże nie powinno się jeść, prawda? Zaczekać, aż wystygną.
Nie wiem, jak masz ochotę, ja jestem... Wydaje mi się, że jeżeli czegoś bardzo chcecie, <clears throat> i to nie coachuję tutaj nikogo, jeżeli macie ochotę na ciepłego pączka, to jedźcie ciepłego pączka, nie czekajcie aż ostygnie.
Mhm.
Macie jedno życie.
Teraz mamy drugą cukiernię, piekarnię. Cukiernię, prawda?
Tak, to jest ta, do której zajechaliśmy na początku.
I to jest taka tradycyjna cukiernia austriacka i te pączki najczęściej w Austrii wyglądają właśnie w ten sposób, że pączek jest...
Hybler.
Ten pączek jest po prostu posypany cukrem pudrem.
Czasami jeszcze mają dziurę u góry i tak widać, że tu jest w, w to wciśnięte. A Groisbeck na przykład widać, że było, w, jak jest wanilia krapfen, to też jest z boku wciskane.
A w zazwyczaj te pączki w środku są z marmoladą, taką z czerwonych owoców, albo z morel, albo marmolada morelowa, albo waniliowy sos w środku.
Czekolada, sos, ajer koniak.
Ale bardzo rzadko. Zobacz w Polsce, jaki jest wybór tych pączków. Tutaj raczej nie ma takiego wyboru.
No.
Jest.
No, tofi.
Prawda? I te pączki nie są takie tłuste, to znaczy w Polsce jest pyszny lukier zazwyczaj.
I są większe w Polsce.
Tutaj, a i jest ta skórka pomarańczowa jeszcze często w Polsce.
Hmm? Ale to tylko u Bliklego. Cała skórka pomarańczowa była, kiedyś była tylko u Bliklego, potem wszyscy zaczęli kopiować.
Nie. Ale teraz to na pewno nie.
Tak, to tym się właśnie Blikle charakteryzował. Nadzieniem różanym i skórką pomarańczową.
Proszę bardzo, kroimy. Zobaczymy, co jest w środku. Proszę bardzo, a tutaj to jest ym, dużo, nie żałowali tego dżemu.
Trochę więcej. Nie, bo porównujesz z tureckim.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, spróbujemy. Ten
Odwrotnie proporcjonalny do kebaba. Jak się kebaba otworzy, to mięso się wysypuje tureckie. A jak pączka, to, to, to tego mięsa, tego...
to się wchłania.
Tak.
Ale mm, trzeba zauważyć, że z, tak, jeśli chodzi o wygląd, są zupełnie inne.
Ja pokażę, zaprezentuję. Proszę Państwa.
Proszę Państwa, i ten pączek jest taki żółty, nie wiem, czy to jest taki barwnik żółty, czy rzeczywiście tam są jakieś jajka, ale morele widać, że są również takie płynne raczej.
I pachnie, pachnie drożdżami, tak w odróżnieniu do tamtego.
A, tak.
<clears throat> To znaczy, że są drożdże.
Lepsze.
Tak, dobrze?
Mhm.
Nie wiem, bo zjadłem tamtego i teraz już nie mam na nic ochoty. <laughs> Taki był dobry.
Ta marmolada mara-, morelowa jest lepsza, prawda? Bardziej morelowa.
Bardzo owocowa. Walercie trzeba zaraz przyprowadzić, bo zacznie podać za moment. A sam pączek nie jest tak ciężki.
Mhm.
Jest bardziej taki... To ciasto jest takie napowietrzone. Ale ja tu się bawię w Makłowicza, opowiadam, jakbym smakoszem był. Normalny, dobry, dobry pączek, no.
Nie no, dobry. Dobry pączek.
Jak na swoją cenę, ile one kosztowały? Dużo.
Nie wiem.
Powiedz, jakie ceny były tych pączków?
U mnie w sklepiku w szkole pączki były po pięćdziesiąt groszy. I komu to przeszkadzało? A orężada po trzydzieści. A lody pingwin też po pięćdziesiąt.
Mhm.
A panda po osiemdziesiąt. A jak człowiek miał złotówkę w kieszeni, to był królem sklepiku. To mógł sobie kupić gumę szok i jeszcze komuś pożyczyć.
Na rogala wystarczyło. Rogal chyba trzydzieści kosztował. Hmm?
Nie trzydzieści złotych. To nie mówimy o dzisiejszych czasach.
trzydzieści groszy. Mhm. Dobra, te pączki są dobre. Ile ten pączek kosztował? Na początku mówiłeś, a później też przy drugiej cukierni pani nas zbiła z tropu, bo podeszła i coś, coś do nas mówiła, coś chciała.
Euro sześćdziesiąt, z tego co pamiętam. <clears throat>
Mhm.
Nie wiem. Raz na jakiś czas tak, ale euro sześćdziesiąt i taki pączek i w minutę zjedzony. Trzeba, trzeba popić.
Zarobki europejskie. Zarobki austriackie.
Za co? Ho.
Dobra, jeszcze przekroimy ostatniego pączka, bo Jurek też się skusił na mm, takie nadziewane czekoladą. Dobra. O, pączek wygląda tak. Cały. Przekrojony wygląda tak.
Jakby się czekoladowe lody w nim rozpuściły.
Wiesz co, to wygląda jak budyń. Jak budyń czekoladowy. Dasz radę zjeść jeszcze?
Nie, ale spróbuję.
Tak. Czyli dokładnie wygląda tak samo jak ten z dżemem morelowym. Ten czekoladowy pączek był droższy.
Proszę, <clears throat>
Ten czekoladowy pączek był droższy, kosztował euro osiemdziesiąt.
Tak. Za cztery zapłaciłem siedem euro. No generalnie to oznacza, że wszystkie pączki były poniżej dwóch euro. I to dość znacznie. No, karta jest pusta.
Ach.
Ale się jeszcze nagrywa. No dobrze. Kończmy w trzydzieści sekund, bo nam się karta kończy.
No dobra, tak więc jeżeli chodzi o pączki, wybór mamy bardzo ograniczony tutaj w Austrii, ale też w tłusty czwartek pączki jadamy.
Tak. Nie jesteśmy wyjątkowi.
Mhm.
A w środę popielcową nie jemy popiołu.
Poszliśmy za radą jednej z naszych widzek, Adrianny, i zaczynamy mówić też o książkach. Trochę czytamy książek o Austrii, o Wiedniu, dlatego też zaczynamy, jeżeli coś czytamy, to będziemy wspominać o tych książkach, które są warte polecenia. I tutaj mam jedną z takich książek, która zrobiła na nas olbrzymie wrażenie. Jest to książka, która się nazywa W lesie wiedeńskim wciąż szumią drzewa.
Bardzo dobra książka. Czytałam tą książkę bardzo, bardzo długo. Była dla mnie czymś bardzo trudnym przeżyciem, bo historia jest przejmująca, wzruszająca i prawdziwa. A jest to książka, która opowiada historię rodziny Ulmanów, czyli Żydów, którzy mieszkali w czasie drugiej wojny światowej tutaj w Wiedniu. Był to ich dom.
Mhm. Fajne, fajne jest to, jeszcze tylko wtrącę, bo muszę już iść.
Momencik. Mhm.
Fajne jest to, że opisywane są dokładnie ulice, na jakich mieszka, na których mieszkali, dokładnie ta ich ulice, miejsca, w które chodzili. <clears throat> I można sobie tak dzisiaj, czytając tą książkę, wyobrażać, jak to wtedy wyglądało. Wyglądało to strasznie. I ta książka uświadomiła mi wiele rzeczy, których wcześniej nie wiedziałem. Niestety złych rzeczy o, o kilku narodach europejskich, nie będę tutaj opowiadał o czym, ale warto to wiedzieć, bo są to ciekawe, chociaż smutne sprawy. Książka jest smutna, ale piękna. Idę, pa.
Tak więc wrac- na przykład jest tu ulica Löwelgasse, prawda?
Centrum. Mhm.
Centrum, tam gdzie oni mieszkali. Jest to historia rodziny Ulmanów, którzy mieszkali tutaj w Wiedniu w czasach, kiedy trwała druga wojna światowa. Mieli jednego syna i jedyną szansą dla nich było wysłanie tego syna do jakiegoś innego państwa europejskiego, tak żeby on mógł przeżyć, tak żeby on mógł przetrwać. No i okazało się, że takim miejscem, do którego został Otton wysłany, to była Szwecja. I tutaj właśnie w ciągu pięciu lat, bo oni, ta rozłąka trwała pięć lat. Przez pięć lat rodzice e, pisali do syna listy, on pisał listy do nich i w ciągu pięciu lat napisali, już mówię, pięćset listów. Te listy zostały wszystkie zebrane, zgromadzone e, i na podstawie tych listów Elisabeth Asbrink, Elisabeth Asbrink stworzyła intymną opowieść o miłości, tęsknocie, wplecioną w najczarniejsze fragmenty historii Europy dwudziestego wieku. I to jest właśnie ta książka, to jest właśnie ta historia. Jest jeszcze tutaj jeden motyw, jeden wątek bardzo ważny, bardzo interesujący, a mianowicie drugim bohaterem tej książki, znaczy w zasadzie kolejnym bohaterem tej książki jest człowiek, który nazywa się Ingvar Kamprad. Ingvar Kamprad, a jest to człowiek, który stworzył Ikeę. Właśnie Ingvar i Otton spotkali się w Szwecji, zaprzyjaźnili się, mieli zupełnie różne inne poglądy, inne pochodzenie. Otton był Żydem, a Ingvar był szwedzkim nacjonalistą.
A mimo to, mimo poglądów, mimo trudnej sytuacji historycznej, zaprzyjaźnili się, lubili się i akceptowali się absolutnie. Jeżeli lubicie tego typu literaturę, książki, które nie są łatwe, ale są prawdziwe, prawdziwe ludzkie historie, to serdecznie polecamy. Jest to rzecz i o Szwecji, i o Austrii, i o Kościele w tamtym czasie, o zwykłych, codziennych problemach ludzi, którzy żyli w czasie drugiej wojny światowej. Tak.